Życie. Jebany kurwa las. Się kurwa leśna upierdolił. Szkoda, że nie nimfa. Tego świeżego powietrza to aż się kurwa krztuszę. Kurwa jebany las. Czemu nie pojechałem nad morze? Niech mnie pies kurwa pociągnie w dół, niech pierdolę całą mordę. Jo, kąpielisko dla hołoty. Jebane błoto. Ale kurwa z górki pod górkę kurwa winda jest i ostatnie kurwa wyjście do lasu. To mnie kurwa wyjebało. Iść jak ścieżką na skróty, ekspedycja kurwa, przygoda, uff, adventure, a wypierdalać. Pufi kurwa jest zadowolony. Pierdolę. Przez ten jebany las już od 45 minut kurwa wyjścia ani widu, ani słychu, kurwa. Powieszę się kurwa tej jebanej suchej gałęzi, kurwa. Pierdalam kurwa stąd. Kamczatka pierdolona. Gdzie to kurwa wyjście? Jak ja kurwa mam przez to przejść? Kurwa jeszcze lepiej. Ja pierdolę. Kurwa Łukasz. Na skróty będzie zajebiście. Kurwa powinienem się jebnąć w ten kurwa głupi łeb. Kurwa ekspedycja, kurwa natura. Jebał to pies kurwa i cała komenda. A pierdolona pana tajga. Kurwa. Powinienem się tak jebnąć głupi łeb, by odbiła się kurwa moja druga osobistość. Tajga kurwa Syberia. Tak kurwa, patrzcie. Takie skróty pierdolę. Gdykolwiek wasz zjebany charakter pokusi się na to, żeby iść na skróty, jebnijcie się prosto w głowę. Na pewno pomoże. Ja nie byłbym sobą, gdybym nie próbował iść na skróty. Nie polecam chojrakowania, tu iść kulturalnie ścieżką, człowiek. Ja to jestem jednak kurwa dziecko szczęścia, nie? Wow, znalazłem ścieżkę, a 2 minuty przed tym pierdoliłem się w wodę. Gdykolwiek przyjdzie wam do głowy, że możecie przejść suchą nogą przez bagno, pierdolnijcie się, bo ja tego nie zrobiłem. Jestem kurwa jebnięty. To ogólnie fajnie było. <laughs> Na przygoda. Kurwa, Łukasz odpierdoli. Dla was Łukasz Wcisło, a to był program Pierdol się, nieważne gdzie. Dole słyszę już drogę. Kanalizacja, elektryczność, kanalizacja. Pierdalam stąd. Kurwa, McDonald's.